Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, tak jest, fundamenta oczywiście, nie wiem, co sobie pomyśleliście. I w dzisiejszym dniu został wydany w świat właśnie fundament, który tak naprawdę okazał się dekamieniem. Tak jest. I można zdobyć skina z maską lub bez maski. Można zdobyć plecak, lotnię, kilof, graffiti. I chyba z tego, co pamiętam, jeszcze jakiś styl do niego, ale zaraz się przekonamy. Ja już parę zadań zrobiłem. I tak, powiem też w tym odcinku, co potrzeba do danego z questów. A więc tak, aby odblokować ten przepiękny strój fundamenta, lidera siódemki, to trzeba odwiedzić potężny pomnik, czyli pomnik, w którym był ten ogromny glitch, że się go dało przewrócić. Posterunek siódemki, czyli jeden z tych siedmiu posterunków na całej mapie, tam gdzie są na przykład trzy rifty. I schronienie, czyli tam, gdzie jest właśnie boss, fundament, gdzie on wypluwa mitycznego MK7. Żeby zdobyć emoji, nie wiem, co trzeba było zrobić. Żeby zdobyć kill-off, trzeba było zabrać 100 HP w zwarciu, czyli inaczej z kill-offa, no bo to jest kill-off. Żeby zdobyć graffiti, no właśnie. Zaraz sprawdzę sobie w inny sposób, jakie były questy, a teraz sobie popatrzymy na nagrody. No to jest tak, płaszcz fundamenta, plecak. No jest ok. Jest, o, fundamentalne malowanie do broni. Trzeba wynająć postać, czyli że trzeba wydać złoto na postać, dla postaci. I wtedy ona za tobą chodzi. I wtedy i tak trzeba z nią przejść 1000 metrów, to dostaje się malowanie. A dalej nie mam pojęcia, co trzeba zrobić. Ale w każdym razie jest jeszcze tutaj emotka. Właśnie, żeby zdjąć hełm. Jest styl do... Oj, jest styl do hełmu. Drugi styl do hełmu. Jest fundament bojowy, czyli taki czarny. I jest rakietowe skrzydło, czyli lotnia. Dobrze, i teraz sobie zobaczmy, jakie są te questy. Aha. No dobra, trudno. W każdym razie pokazałem to, co chciałem pokazać. Oraz tak. No i to w sumie tyle. A, i jeszcze przy okazji zareklamuję te piękne maski zajączków oraz sów. One są naprawdę fajne. Polecam na nie zbierać. Nie wiem, mi się jakoś tak podobały. I ta maska złotego zbieracza mi się bardzo podoba. No. No to do zobaczenia, cześć i czołem.